Josiemanko, ojej. Josiemanko, z tej strony Francesco i witam was na moim kanale, a dzisiaj ze mną jest...
Ksawery.
E, dzisiaj z moim nowym kolegą, więc no, e, więc będziemy sobie nagrywali. E, a dzisiaj e, robimy sobie hamburgery, e, już mam smaczkę od, od rana, więc no. E, ja lecę e, sprzedawać, a Ksawcio na, jest na dole i będzie oceniał e, tego. Tu jest mój, moja ta, mój e, ten, a tam jest e, mój, no. E, spoko, wiem. A tam, e, tam jest Ksawcio, a to tu jest mój, więc no. E, tu, tu i czekamy w recepcji. Czekamy, aż przyjdzie. Ja tam zaczekam sobie chwilę, nie? E, przypomnę o łapkach w górę oczywiście od razu, bo będzie fajnie, jak zostawicie łapki w górę. O, dzień dobry, pierwszy kliencie, dzień dobry. E, tu w ogóle e, trzy szmaragdy na koszt firmy. No. Więc proszę pana, co pan by sobie życzył? Co pan by sobie życzył?
Kola.
Burger i frytki?
Burger i frytki, duże frytki i wieśmaka dużego.
E, dobra, wiedziałem, że tak, to ja idę już powiedzieć im. Czyli burgera, frytki i kole. E, no. A więc spoko. Frytki. Proszę bardzo. Niech pan powie, jak ocenia. E, jest głośno strasznie, więc... Jak kolka? Pyszna? Jak, proszę pana? Smakowało? Dziękuję. Ale to cztery.
Napiwek. Napiwek.
A napiwek.
Napiwek, proszę.
Co to za napiwek? Ale duży, dziękuję bardzo.
Stak, stak emeraldów.
To wydaje mi się, że pyszna. A ja teraz pokazuję moją restaurację. Mm, proszę, taka. A teraz idę skosztować pyszne przysmaki yy, McDonalda kolejnego. I jadę po prostu, bo jakby inaczej. Jadę, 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 jadę. Przypomnę w tym czasie jeszcze raz o łapce w górze i subskrypcję, bo fajnie by było, jakbyśmy dużo dobili. E, a w tym odcinku, no, nabiorę wam smaka na maka. Smaka na maka. Ale się zrymowało. E, I teraz jadę do McDrive'a, znaczy no jadę i będę w McDrive'ie, więc no spoko. E, spoko. E, jestem już dosyć blisko McDrive'a.
Źle jechałeś.
Wiem.
To jest wyjazd.
Ale możesz tu zamknąć, otworzyć, znaczy się? Masz blisko.
E, dobrze. E, to tak.
Wjechałeś poza to.
No wiem. E, to tak, poprosiłbym... E, czekaj, bo muszę to zniszczyć. Aha, to sześć... Ojeju, ale ja się napcham. Dobra. Dziękuję. Jeszcze polecę do waszej restauracji, e, żeby wziąć kolkę. Więc spok. Jeszcze po kolkę. To idę zaparkować. Tu gdzieś zaparkuję autem. I lecę po kole, bo kole też mają podobno fajne i też fryteczki, bo panowie tu sprzedają e, po sześć chlebka. Tutaj spróbuję. No pyszny chlebek. Zapłaciłem trochę już szmaragdów, więc no. Poprosiłbym ee, frytki i kolkę. O. Dziękuję. Jak tam? Idę zająć miejsce.
Mm, proszę pana.
Ale nie, bo ja prosiłem mniej, ale niech wam będzie. Dobra. Jemy sobie. O, fryteczki pyszne. Kola pyszna.
Ale panie, poczekaj pan.
I hamburger pyszny.
Ej.
Więc oceniam restaurację na dobrą.
Zapomniał pan o czymś.
No.
Zapomniał pan o czymś.
A, e, o pieniążkach.
Nie o tym, nie o tym.
Proszę, pieniążki zapłacone.
Nie dostał pan y, mięsa do burgera.
Dobra, to poproszę mięsko jeszcze. E, zapłaciłem już za wszystko. Mięsko też pyszne. No to oceniam tą restaurację na plusik.
Ale tu się płaci, tu się płaci.
E, już, ale już panu zapłaciłem. To jednego szmaragda jeszcze za wiadomo co. E, widzę, że pan mi dał napiwek. <laughs> Dobra. A teraz jak wyglądała restauracja tego pana? E, e, wiem, wyrzucasz ten.
Patrz przez okno.
No to na plus, więc mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał i cześć! O, o, przepraszam, i cześć.